Pomału, Zocha! Dzień dobry wszystkim. Witam towarzystwo bardzo serdecznie. Dzisiaj witam, witam. I już ziarno pyszne macie, świeżutkie to wyślimaki. Zobaczcie, znowu krety. Znowu krety. Ten kret to chce się narazić wam. Ej, koleżanki, koleżanki. Proszę się nie bić. Słoneczko dzisiaj piękne, bo wczoraj, wczoraj to deszczysko padało, a dzisiaj piękne słońce. No. O, Stefan znowu pióro zgubił. Ile ty tych piór będziesz gubił? Ile ty jeszcze masz do zmiany tych piór? A czemu mnie dziobiesz? Co? Czemu mnie dziobiesz po butach? Hmm? Ja się nie boję ciebie, bo mam gumiaki. Gumiaki mam. Kalosze mam. I mnie nie boli. Jeszcze znalazłaś ślimaka jakiegoś, o rany.
Zocha, gdzie ty znajdujesz te ślimaki? Następnego znalazła. Szefowa za nią, szefowa za nią. <laughs> Już nie musisz tak tu krzyczeć. Składaj to jajko. No dobrze. Wszyscy chcą jajka składać od rana. Hmm? No tutaj pierwsza, pierwsza jest wolna. Pierwsze wolne gniazdo, proszę bardzo, Zośka. Tutaj. Do pierwszego. No tam szefowa siedzi. No. No proszę tu. No dobrze, dam wam spokój. Bo jeszcze Stefan oczywiście idzie tu porządki robić. Taką kapustkę wam wbiję do ziemi tu może, co? Czekajcie. Macie tu liście. Odejdź. No. O, proszę bardzo. Proszę bardzo. Jeszcze mi została kapusta, jeszcze jedna. Moja biała. I tego odcięłam dłuższy taki kawał, koniec. Ten, co z ziemi wyrastał. I wbiłam im do ziemi i mają teraz sobie do skubania. No. Widzicie, jak fajnie? Bardzo lubię kapustę białą też. Jeszcze włoskich mam dużo dla was. Hmm?
Muszę pozbierać tą kukurydzę, bo już pusta całkiem. No, szefowa obrasta w piórkach powoli. Grażyna też obrosła. A, wyrwałyście. Wyrwałyście z ziemi, czekajcie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Wybijemy głębiej. No, Stefan, nie, bo by podziobiesz. No. No, no fajnie się skubie. <laughs> Pozabierały liście tam daleko. Dzisiaj arbuza miały, bo już ostatni kawałki zjadły. Bardzo lało. Bardzo, bardzo, bardzo. I aż porobiło kałuże. No dosłownie była ściana wody. Ejku, jakie kałuże porobiło w kurniku tutaj po brzegu. Wszystko mokre, ale na szczęście kurki suche. Tutaj aż zalało całe. Mimo że jest dach, a tutaj mokra cała ziemia. No ale, ale bardzo lało, bardzo. Kurki już przyszły na wieczorny posiłek, na wieczorne ziarno. Tak lało, że zalało wszystko, no ale na szczęście przestało. No. No co jeszcze? Co jeszcze chcecie? Już dużo miałyście dzisiaj wszystkiego, aż gdy, grzdylki macie do samej ziemi. Takie napęcz napakowane szyjki. No, takie szyjki napakowane. Co? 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 Co ty chcesz? No Stefan, odejdź od moich kaloszy, odejdź. Idź sobie. Idź sobie. Idź sobie. Ja wiem, że ci się podobają moje kalosze, ale niestety. I kurki już sobie teraz jedzą. I za pół godziny już przyjdę zamknąć je do małej woliery. I już pójdą niedługo spać. Proszę bardzo. Dzień dobry. Dzień dobry w sobotę. No, witajcie, witajcie. A Zosia, ty dziś ostatnia? No coś takiego. Zosia ostatnia.
No. Nie ma ślimaków, widzicie? Kto znajdzie pierwszy ślimaka? Kto pierwszy ślimaka znajdzie? Nie ma. Mimo że tak mokro. Widzicie? Widzicie? Nie ma. Chyba krety wam zjadły ślimaki. Co? Jak patrzą. Jak patrzą, szukają, a tu nie ma. Coś krety strasznie wybijają ostatnio nam tutaj. No. A co tutaj całe towarzystwo? Co tu się wyprawia? Co? Stefan, Zośka. I kto tam jest? W gnieździe ktoś siedzi? Bo nie widzę. Nie mogę otworzyć bardziej drzwi, bo Stefan by mi tutaj chciał coś powiedzieć z bliska. O, pióro mu znowu wypada. Kto tu siedzi? A, szefowa. No. Szefowa siedzi, tak? Składasz jajeczko. A Zosia, co ty nie masz ziarna na zewnątrz? No dobrze, nie przeszkadzam wam. Dzisiaj na śniadanie miałam rzodkiewkę, no więc oczywiście listki rzodkiewki, jakieś pojedyncze rzodkiewki. Teraz y, moim kurkom Poszatkuję i zaraz jeszcze do tych listków rzodkiewki dodam liście buraczka, bo zaraz pójdę do warzywnika zebrać buraczki na obiad i do tej mieszanki dołożymy jeszcze listki buraczkowe. O, i takie piękne buraczkowe liście. Teraz pokroję dla kurek. Oczywiście te łodygi też. I do tego ta rzodkiewka. Pomieszamy wszystko. O, idziemy do kurek. Pełna, pełna taka miska tej dobroci, czyli liści buraczanych i rzodkiewkowych razem z rzodkiewką. Już Stefan, Stefan czeka, już, już pieje wszystkie kurki. No nie wszystkie, bo widzę, że brakuje Grażyny, która pewnie składa jajko, ale już wygląda. Już wygląda z kurnika i już zobaczcie, jak pędem leci, bo widzi, że już jakieś dobroci będą. Już dostaniecie.
I już dostaniecie pyszne, pyszne jedzonko. Wasze ulubione zieleninki. Proszę bardzo, tutaj. No ale weźcie głowy. Zosia, głowę weź. Proszę. No, coś innego. Coś innego poza trawą. No, na pewno pierwsze powydziobują rzodkiewkę, bo one najlepiej lubią rzodkiewkę z tych warzyw. No, ale buraczki też dobre. No to smacznego, smacznego. Dzisiaj zrobiliśmy gruntowny porządek w kurniku. Jest wszystko wymalowane, sufit, ściany, żerdzie były odkręcane, także wszystko pięknie na biało, odświeżone, bo już widzieliście, jak było takie podrapane. No i oczywiście gniazda puste, zaraz gniazda Wsypię tam takiego profilaktycznie odkażający proszek, a tu oczywiście też sandezją, taki proszek bakteriobójczy, który zapobiega wszelkim pasożytom i to jest taki dezynfekujący proszek, już Wam o nim mówiłam. A drugi proszek, który, który ostatnio właśnie o, o nim się, o nim się dowiedziałam, to Mitexin i on kontroluje pasożyty zewnętrzne, pielęgnuje pióra, kontroluje ptaszyńca, pochłania amoniak, wspiera higienę i ten Mitexin można też na pióra kurom rozpylić. Tylko trzeba uważać oczywiście na oczy i on zapobiega właśnie ptaszyńcowi, on higienę kur jeszcze wspomaga. I ja ten tutaj roz, na, na spód kurnika rozsypię sandezję, natomiast do gniazd i na żerdzie rozprowadzę właśnie ten Mitexin. Oczywiście to nie jest żadna reklama, bo y, oczywiście y, ja Wam tylko mówię, co ja stosuję. Nie, nie są to żadne reklamy tych środków oczywiście. Ja nigdy nie reklamuję żadnych, żadnych produktów. Ja po prostu pokazuję Wam, co ja stosuję w swoim kurniku. Więc teraz sandezją posypię tutaj w kurniku tym, tutaj tak jak zwykle połowę tu pod grzędami daję ściółkę konopną, a tutaj na środku daję i pod, pod, i pod gniazdami daję odpylone, bardzo dobrej jakości trociny. Trociny dwóch, takie dwie frakcje są, jedne grubsze, drugie troszeczkę drobniejsze. To są specjalne, antyalergiczne, takie odpylone specjalnie, więc kurkom na pewno nie zaszkodzą. A tutaj pod grzędy, gdzie jest więcej wilgoci, oczywiście ściółkę z konopi przemysłowych. Sandezję ja oczywiście, sandezję ja rozsypuję wszędzie, mm, zwłaszcza wzdłuż listew tych tutaj i w rogu. No i przede wszystkim tutaj, I przede wszystkim tutaj, gdzie jest najwięcej mm, wilgoci, bo ona jeszcze powoduje, że no, pochłania trochę ten amoniak, to wydzielanie się z właśnie z odchodów. No i troszkę na środku, wszędzie tutaj, gdzie jest najwięcej, największe zagrożenie tych wszystkich pasożytów. A teraz tutaj ten Mitexin, to jest też, to jest też taki sam, troszkę ciemniejszy proszek i ja go tutaj rozprowadzę na grzędach. Mmm, jak ładnie pachnie. Tak, wiecie jak? Mm. Jaki to jest zapach? Taki miętowy. Bardziej, no fajnie. I to sobie rozprowadziłam na grzędach. Na grzędach rozprowadziłam. I też to wsypię na dno do gniazd. O. To jest taki miętowy czy cytrusowy taki zapach. Dobrze. Już końcówkę trocin mam. Będzie trzeba już zakupić świeży, świeżą paczkę. Ale naprawdę są rewelacyjne te trociny. Zobaczcie, taka jest fajna. Nie są za grube, nie są za cienkie. Są takie, nie są za grube, nie są za małe, takie są w sam raz i w ogóle nie mają, zobaczcie, żadnego pyłu. Naprawdę super są. To są trociny specjalnie dla koni.
Dla takich alergików, bo antyalergiczne, odpylone. No naprawdę super. I super się sprawdzają. Są suchutkie. Teraz jak sprzątałam i wyrzucałam to, co było, no to były suchutkie, suchutkie. Ale to prawda jest też, że moje kurki prawie praktycznie w dzień w ogóle nie przebywają w kurniku, więc nie brudzą, tylko śpią i, i tyle co rano, zanim je wypuszczę. A tak to tak, to cały czas są na zewnątrz. Więc w kurniku raczej jest czysto, tylko tyle co to chyba już wszystko zużyję. Tyle tylko co brudzą tutaj pod grzędami, a praktycznie w całym kurniku jest czyściutko. Te trociny naprawdę są czyste, no trochę ziarna ewentualnie wyrzucają z miski. A tak to naprawdę jest bardzo czysto, oprócz tego, że no wiadomo, pod grzędami jest, no i czasami na ścianach, no niestety. Dobrze, teraz idę po słomę. Słomę daję tylko do gniazd. Muszę dać trochę więcej, bo ostatnio miały troszkę za mało. One sobie tam same zrobią porządek. I zawsze daję słomy trochę tutaj przed gniazdo, bo jak zauważyłam, one lubią sobie tak wciągać. Wciągać do gniazda i układać. I do drugiego gniazda. Ale tu pachnie teraz. Tak pachnie cytrynowo. O, i tutaj dam trochę, podsypię jeszcze trochę trocin. I tutaj siana. O, i super.
Przed wejściem troszkę jeszcze tej ściółki, bo one lubią, tak? No i super, i zrobione. I proszę, tutaj ściółka konopna, trociny. Tutaj gniazda wyłożone, zdezynfekowane, posypane odpowiednią dezynfekcją. Super, wpuszczam. Yy, otwieram drzwi. A zapomniałam drzwi wymalować, zobaczcie. Trzeba będzie zrobić poprawkę. I zobaczymy, co powie Stefan na to, na te porządki. Proszę bardzo. Możecie zrobić inspekcję. Stefan, jak widać, dosyć krótką inspekcję przeprowadził, czyli że wszystko w porządku.